Jak ja muszę jeszcze zamknąć drzwi.
Trzy, cztery.
O, Minotaur.
Sie!
There is no escaping.
Witaj na kanale Bulwers Games. Zapraszamy do oglądania.
Siemanko,
<laughs> I banan slinowy.
co ja zrobiłem? <laughs> Dobra, i o Jezu. I ten, i graliśmy sobie tak. No. W poprzednim odcinku zabiłem tam bossa, tak przez przypadek właściwie.
No, w poprzednim.
No, w poprzednim, no w poprzednim. No.
No, w drugim.
W trzecim. Danielku, w trzecim.
Chodzi ci o tego bossa na tej chmurce?
Nie.
Ale to nie był boss, to był mutant.
O Hulka, kurde! No to był mutant, no dobra był, ale ku w dupie, no.
No to to był mutant.
A teraz ten, teraz was oprowadzimy. Tak. Ogólnie graliśmy sobie i zbroje mamy takie jakieś dziwne, śmieszne.
I tutaj
Tyle surowców, tyle kurde pa... <laughs>
oniksy, jakieś agaty, onyksy, irony, goldy, jakieś diamenty, kurde, amestysty, pysty.
Właśnie. Jakieś inne gówna. I czy mnie czasnął piorun.
No. I ogólnie w tej serii będziemy grać też poza odcinkami, bo w tamtej serii, jak sami pamiętacie, nagrywaliśmy wszystko, co popadnie, od razu co robiliśmy.
Tak.
Że każdy nas kroczek.
I to tak za dużo, za dużo po prostu monotonii. A tutaj tak, no, teraz rozbuduję, roz, będziemy rozbudować chatę taką. Tutaj będzie taki tarasik.
Tak, tutaj już mniej więcej tak porobiliśmy takie kształty jakoś.
Ja porobiłem!
A ja z tutaj kopalni zrobiłem też.
No, Daniel kopał i Daniel zrobił kopalnię, tam na dole nie będę schodził.
Tutaj kopalnia i... Właśnie.
I ciekawostka, z tych krzoków, jak była, b, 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 jak były pioruny, no nie?
Normalnie.
I deszcz, to one takie, takie się żółkły i bomby nazbierałem. Bomby. O, mój miecz tutaj jest, fu, czemu tutaj?
I też zrobiliśmy takie kolorowe szkła, takie fajne, kurde.
I w ogóle dużo mieczy sobie zrobiłem, a z tego, z tego, z tego, z tego.
Nie, niebieskie. Tak. Ja tutaj też mam, patrz, jakie fajne te kilofy, pokaż. Patrz, jakie fajne kilofy, kurde.
No, pokażę.
Takie ładne te kilofy.
I z tego, z tego muta... No po co ci tu torcze, kurde? I z, te, i z tego mutanta wyleciało takie te...
No i daj mi je! Kurde, daj mi ten torcze. No.
Dobra, a i w tym odcinku teraz y, zamierzamy otworzyć Twilight Forest. Fortress. <laughs> A to chodź przy okazji i spać.
To ja sobie, to ja sobie wszystko wsadzę do skrzyni.
Chodźmy spać przy okazji.
Ja sobie wszystko wsadzę do skrzyni, wszystko. Wszyściuteńko. Tylko oprócz miecza, miecza sobie zostawię.
No te rzeczy, które są ci jakby potrzebne, nie?
No to kilof sobie też wezmę w razie czego. Ten taki sugilite, bo ten już trochę.
No... O, to ty weź to właśnie, to ty weź kilo, ja sobie wziąłem ten toporek, bo chcę tam zobaczyć, co tam da się wykopać. Dobra, to chodź. Idziemy spać.
Bo jedzenia mi brakuje. Nie masz jakiegoś jedzenia?
Nie. <laughs> Nie.
Mm.
Tam, yy, kalemele... Co? Ej, czemu ten, to łóżko jest rozwalone?
O, potato.
No nie bierz go!
Fuck! Już prawie to zjadłem.
No właśnie, przecież to ma być na ten.
Jezus Maria, już to jadłem.
Znaczy, w sumie to jedno możesz zjeść.
O, to dobra.
Ale drugie zostaw, bo to na farmę się przyda. Mm.
Jezu.
Bierz łóżko i idź spać. W ogóle, tylu to...
Nie umiem go znaleźć.
Aha, jeszcze był ten. Boss, yy, znaczy mutant Endermana. Pierdzieliłem się z nim. Długo.
No ta pierwsza. No kurde, na... A, no dobra, nic nie będę mówić.
I go nie zabiłem.
<laughs> Ale kłamiesz, kurde.
<laughs> No nie, Jezu, nie wypadło nic z niego. Frajer, co za sranie. Dobra, a gdzie, gdzie będziemy mie- mieć ten, ten...
Tak zwane game mode jeden.
No właśnie, tak zwanego Memo D jeden.
<laughs>
Bo, no... Bo bym deadnął.
Dobra, rób, rób, rób to.
Znaczy dedałem cały czas.
Rób to, bo ja nie wiem, jak to się...
Ale gdzie? Gdzie to? Gdzie ten portal?
Obojętnie, kurde.
Czekaj, musimy zrobić wiaderko na sam początek.
Aha, i w ogóle też założyliśmy te hełmy złote dzięki za radę, że one świecą.
No... No świecą dziwne.
No w sumie złote, no.
Dobra, chodź tu, Daniel.
I trochę już tak mniej więcej ogarniamy to.
Gdzie ty żeś polazł?
Jestem za tobą.
Aha. <laughs> Już patrzę do, do studni, znaczy do tego. Chodź.
<laughs> Jakbyśmy mieli studnię, no to może byś mógł patrzeć.
Gdzie otwieramy to Twilight Forest?
No tutaj gdzieś w bagnie.
No ale to tak, żeby ten...
No tutaj gdzieś przed domem zaraz, kurde, no.
O, może tutaj, ej tu, tu ta, takie fajne miejsce jest.
No.
Tu, dobre, dobre.
Mhm. Aha.
Czekaj.
Hmm, musisz zrobić nie źródełko wody. Raczej nie, <laughs> nie skończę.
O, weź, że się wyciszyłeś, tak?
Aha.
<laughs> Dobra, teraz to... What the fuck? Co takie czarne? Aha, dobra.
Dobra.
To trzeba tak zrobić, no nie?
No. I zrzucaj.
I teraz... Uff.
Dobra.
Twilight Portal. Trzy, cztery, juhuhuhu!
Tapa, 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 tapa. E, co jest grane?
No ładuje się teren, nie?
Nic nie teleportuje mi.
Downloading terrain mam cały czas.
A u mnie nic nie ma. U mnie ja siedzę normalnie w teleporcie i nic się nie dzieje.
To wyjdź z niego. Kurde, no co tak długo?
<laughs> Zlagowało cię. Chyba. Albo nie, bo Twilight Forest się długo ładuje.
No to poczekamy. Najwyżej się okaże, że skraszowaliśmy. <laughs>
Może nie można na multiplayerze, ja nie wiem.
No można, kurde!
Skąd wiesz? Skąd wiesz?
Co to było? Coś? Muzyczka takie. Ty, dy.
To u mnie. <laughs>
<laughs> Ja myślałem, że to w grze jest.
No kiedy się teleportniesz?
No piszę coś, że download internet dajcie.
O! No fuck, red... <laughs> Mnie wywaliło z serwera.
Czemu?
No nie wiem.
Aha.
Re, red time out.
Dobra, to... O! Timeout mi też pisze.
Dobra, to zaraz wrócimy.
Czekaj, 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 spróbuję. Dobra, to my zaraz. Dobra, my już jesteśmy.
Zabiję ptaka.
Załadowało się nam.
<laughs> A ty
Jak tu ładnie!
<clears throat> Ja ptaszki zabiję.
LOL, ptaszki! Ej, nie zabijaj, może da się je hodować.
Nie. O.
Jaki słodziak. Co to jest?
Co to jest?
Ej, to się da...
Aha, to jest respawn ptaków chyba, nie?
Da się...
Czy nie?
Ej, to jest drewno, Daniel! Ej, patrz, to jest drewno.
Lol.
Zwierzęta tu są!
Co?
Co to jest? To jest baran!
To karaban.
<laughs> Ej, nie bij tego, nie bij, nie bij, zostawimy.
Czemu?
Jakie... No bo potem, kurde, teraz nic tutaj nie będziemy robić, trzeba tak podchodzić sobie. No nie bij tego.
Dobra, a jak my wrócimy?
No normalnie, przez portal.
A, a jak się wraca?
No, wchodzisz w portal, kurde.
A tam jest gdzieś on?
A tu jest ptaszek, czekaj, zabiję.
Ale to wiesz, jak wyjście, wyjście.
A, aha. Twilight Hunter. Kurde, sobie, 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 sobie. Co one w ogóle dają?
Co to jest? Koniczyna!
Ej, no, takie coś dziwne.
Nic się nie dzieje, jak to zbieram.
Ej, tu jest chatka przecież!
Co to jest?
Ej, tam jest spawner w środku!
Czekaj. O fuck! Bor? Ej! To jest dzik chyba. Jezu! Ej, to mnie goni chyba, czy nie? Ej, spłoszyłem go. Jezu, on prosto na mnie leciał i myślałem, że już mnie będzie bić. <laughs> Się tak wystraszyłem.
Ej, Daniel.
Co? Pająk! LOL! Pająk! Nie.
Gdzie? Ej, Daniel, chodź, chodź za mną, coś ci pokażę śmiesznego.
Co to jest? Ej, ale co to jest?
Gdzie? What the fuck? Ej, ja to widziałem! Nie bij! Kurde, czekaj.
Kurde, ja chciałem drewno.
Odsuń dupę!
<laughs>
<laughs> Nie wchodź na to!
Się schodzę dół. Co to jest?
To jakiś dziwny dźwięk wydaje. No to jakiś robak.
No co to jest? No.
To jakiś robak. Ja to mam! To świetlik!
A.
Patrz, można to sobie postawić chyba gdzieś go. O.
No.
E? <laughs>
Labirynt! Chodź do labiryntu.
Co to jest? Ej, to chyba królik!
Ej, chodź do labiryntu.
Ej, co to jest? To bije?
Lol, labirynt, ej, chodź, Minotaur tam będzie.
Dobre! Ja mam miecz, będziemy bić.
Dobra.
Gdzie ty jesteś?
No idę. Kurde, ty minu Minotaur będzie.
No czekaj.
Dobra, poczekam na ciebie, bo ja sam nie dam rady, bo ja mam tutaj jedzenia mało.
Ej, to to lata, to debil.
Ej, wypada może coś z czegoś jedzenie?
Ja pierdzielę, jak tu jest zarąbiście.
No, ładnie. Ej, chodź, dobra, chodź tu.
No idę, gdzie ty jesteś?
Tu.
A tu. Minota, Minołatr.
Tutaj, patrz, ładny. Ładny labirynt. Dobra, wchodzimy. Dobra, jedź.
Czekaj, czekaj, nie, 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 jeszcze nie, jeszcze nie. Czekaj, Daniel.
Jedź pierwszy. Ej, ale tak chamsko zrobić, że w następnym odcinku tak będziemy do tego labiryntu.
Czekaj, muszę się...
Jezu, to, to takie chamskie.
Tak w najlepszym momencie tak zatrzymywać nagrywanie.
No nie da się.
Dobra, chodź.
Właśnie. Ej, czekaj, to się da ściąć? Czekaj, tak to sprawdzę. Ta, to jest drewno, lol. Dobra, to na razie tutaj nie... Co ty żeś zrobił?
Dobra, chodź.
Skrzynki tu są!
Jest.
O fuck, diamentowe rzeczy!
Kaktus, po co mi?
Ej, a to, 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 ej, to, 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 to są respawny pająków.
Melon. No bije! Jezus Maria.
Aha, one na hita idą. Ej, to może trzeba je rozwalić, co? Weź, ty masz kilof, to, to...
U! No fuck!
Bo bak to robak po angielsku, debilu.
A co, o co ci chodzi? A czy ja coś mówię o robakach? Co to jest?
Powiedzieć... Jelonek, ale fajny!
Lol, jel... Ej, no nie bij mnie, cholero!
No ja cię nie biję, to pająk, kurde.
Jedzenie! O, melon, jest!
Siodło!
Jem!
Ej, rozdzielamy się może, co?
I czekaj, nie! Musimy chodzić razem, bo kurde, tutaj nie wiadomo jak to będzie.
O, fuck, psy! Wiki! O!
Jelony.
Mielony. <laughs> Weź to rozwal te spawnery, kurde!
<laughs>
Od czego masz kilof, kurde?
No to rozwala mnie, o co ci chodzi?
Cieciu zasrany.
Bo w ogóle to jest, jest dużo tych.
Coś słyszę. Aha, to jest bie...
Dobra. Chodź, może dojdziemy do Minotaura. <laughs>
<laughs> Minotareł. Kurde, jaki fajny jelonek, jaki śmieszny na ryju.
O, co to? Aha, to wyjście. <laughs> Takie, co to? A to wyjście przecież.
Aha, to drugą stroną.
Kurde, gdzie to jest Minotaur? No powinien być Minotaur.
Minotarły.
Czy też by... O, drewno, <laughs> przyda się.
O, tutaj nic.
Nic.
Ej, czekaj, chyba ubiję jednego.
Tak krowa działa. Jezu. Ej, no chyba nie ma Minotaura, no. Kurde.
Po co ty bierzesz te biedne świetliki?
No bo żeby świeciły.
Ale fa fajne, do domu sobie takie weźmiemy.
No właśnie. Tylko je zbier.
Jezus Maria.
Czekaj, można coś z nich zrobić, skraftować?
No tak, kurde.
<laughs> Tak bierzesz w realu, kurde, świetliki, można coś z nich skraftować. Kurde, no musi być coś tutaj jeszcze, czekaj.
Ej, tam jest jakaś twierdza z grzybów.
Ej, no co ty robisz? Ej, czemu ja ginąłem? Ej, ja ginę, ja ginę, ej!
Ja też ginąłem. Ej, ja też ginąłem, czekaj. Chodź tu, Daniel, wychodzimy stąd.
Kurde, musiałem się disconnectnąć.
Co się stało?
Bo ja ginąłem.
Ja też. Nie mam pojęcia czemu.
No i co ja mam zrobić? No i co teraz?
No, wejdź.
No co weź, no przecież ja zginę! Jak ja przejdę, jak teraz zaraz wejdę.
No wejdź, zobaczymy. Ej, ja też... Ej, nie, ja lepiej stąd wyjdę, wiesz? Bo ja jeszcze ja dednę i tutaj nie wrócimy. Kurde, czym to się w ogóle bije, to gówno? Wiem, czemu żeś dedał! Nie można bić tych!
Czego?
Nie można bić yy, tych ścian.
Tylko że jak nie biłem. Dobra, wejdę spać.
Musiałeś się o nie otrzeć.
Jezu, ledwo, ledwo żyję, mam jedno serce.
Nie ocieraj się o to lepiej.
Ej, to ja się boję, że to ciebie tepnę.
No ja jestem koło ciebie. Znaczy tutaj gdzieś.
To wyjdź wyjść.
Czekaj, nie, ja, ja stąd wyjdę, wiesz?
No, w ogóle wyjdźmy z tego Twilight Forest. I trzeba dokończyć domek.
O, Jezu. Się przestraszyłem. Ej, kurde, jak ja mam stąd wyjść? Może nad tym przejdę, czy co?
Znajdź wyjście, kurde.
Aha, ale dobre, dobre, nie można oszukiwać. Kurde. Ja chcę jeszcze do tego grzybowego tam pójść i tak przejść. Ty tam stoisz? No czemu nie szukasz wyjścia?
No bo czekam na ciebie, bo ja nie mogę się od otrzeć teraz, bo ja bym zginął od razu.
Nie, o, otarcie nie.
Ja już, ja już, ma, ja już mam T P.
Można nawet o, ten... Uderzyć.
Dobra, już mam T P przygotowane. <laughs> Jezu, to jest chore, jak się bije sa sarenki, to kurde jak krowa normalnie.
<laughs> Ej, dobre, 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 to jest dobre.
Ale to fajnie, bo temu ukrycie już jakby zastępuje trochę.
No, w sumie tak.
No już mogę się tepać?
No nie, właśnie szukam tego cały czas. Czemu ty mnie do siebie tepnąłeś?
Jak to? <laughs> No tak!
Jezu, kurde, mato zasrane.
O Boże. <laughs> Jezu, jedno serce mi bije serce.
No nie, kurde, dwa. No wreszcie wyjście, matko.
Dobra.
A Daniel, chodź do tego, tego. Co to było? Co to jest? A, to ptaszek. Ej, chodź coś ci pok...
Co to jest? Ej, ale to!
Ptaszek.
Ej, to go cię goni, ej, patrz! What?
Aż tak śmierdzę! Ej, to są osy! Zabić!
What the fuck?
Ej, to, to były... <laughs>
Co to było?
To był rój pszczół. Ej, patrz!
Jezu.
Patrz, Daniel, tu jest jakiś boss. To pewnie się go jakoś ożywia, zobacz to.
Dobra, trzeba, trzeba go zniszczyć.
Ale zobacz to, widzisz to? Nie, nie bij tego!
Ej, dobra, ja mam jedno serce, ja muszę wyjść stąd.
To ty wychodź, a ja... Gdzie jest?
A gdzie jest tutaj ten teleport? Jak mam stąd wyjść w ogóle?
Właśnie, gdzie jest teleport? On był... Tu gdzieś był. Otoczony takimi kwiatkami był.
O, to chyba tam gdzieś.
O, jest tutaj!
Są kwiaty jakieś.
Nie. Coś bzyczy znowu.
Co to jest?
No co to?
Torch B! Kurde, ja mam jedno serce, ja zaraz ginę tutaj.
Kurde, ej, gdzie jest wyjście? Serio? Nie widzę kompletnie tego.
Kurde, jak stąd wyjść?
No nieźle.
Super, teraz nie wyjdziemy, kurde. O ja nie mogę.
Czekaj, coś, co, co to jest? Co to jest? To jakieś takie... Ej, mam jakąś śmieszną, dziwną roślinę.
Nie. Kurde, no i co teraz? Trzeba chyba jeszcze raz zrobić teleport.
Ej, jestem pod ziemią.
Coś mi się wydaje, że trzeba jeszcze raz teleport zrobić.
Ale nie mamy diamentu. A tu może da się kopać.
Kurde, no i... Super.
Ale nie, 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 nie. On jest na stałe. Ja to wiem. Tylko musimy po prostu znaleźć go. On przecież tam był, no Jezu. On nie znika sobie od tak.
A skąd wiesz?
No bo kurde, to nowe, no bo wiem.
To ty czy nie wiesz?
No kurde, przecież on był jak w tutaj taki.
Kurde, no nie znajdziemy, no. I dobra, poza odcinkiem to znajdziemy.
Nie. Gdzie jest w ogóle?
Tak, poza...
Ej, czekaj, bo ja zgu... Aha, tam jest. Teraz to, to już kompletnie bym to zgubił.
O nie! Zaraz mnie owce zabiją.
To uciekaj.
Jak mam uciec, jak ja jestem w tym? W wodzie. Jezu, ledwo ich zabiłem.
One mają dwanaście H P chyba, czy ile tam. Jezu. No to niemożliwe, po prostu to jest niemożliwe, żeby zniknął portal. No przecież tutaj jest cieciu zasrany.
No gdzie?
Tu. Tepnij się. Ja tam widzę jak... Co to jest? No tutaj jest, wychodź sobie jak chcesz, tu.
No gdzie jest? A tu, dobra.
A ja idę dalej szukać.
Siu, siu. Dobra, ja muszę tutaj zrobić...
Bo tam jest, tam jest coś w, tak w rodzaju studni, a zresztą nie wiem, nie widzę tego.
Fuck, ciemno. Fuck, ciemno, ja, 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 ja nie mogę.
Lol. Ej, studnia tutaj jest.
No właśnie wiem, widziałem.
Może coś w niej jest w środku.
Dobra, zrobię chleb i już go zjem.
Jest!
<coughs>
O.
Jezu. Oh, fuck.
Nie fajnie, nie fajnie, nie fajnie. Bije. Fuck. Fuck. Jezus Maria.
Teraz jestem hunterem, kurde. Mam łuk. No i tyle.
<laughs> No to faktycznie z ciebie Hunter.
<laughs>
Jest z kozi dupy, kurde gówno.
Nie jadłem.
Znaczy ja już mówię, że jadłeś.
Jezu, jaki fart.
Shit.
Ja teraz... Creeper idzie do...
Ej, w tej studni, Daniel, było ten. Co to jest? Forest Rawa, Raven. Kruk.
Fuck, widzę creepera, kurde. Dobra, musi mi się odrodzić życie.
Ja sobie chodzę tak... Po tym lesie tutaj, bardzo fajnie.
No a potem nie znajdziesz wyjścia.
Wiewiórka! Jaka śmieszna. Ja, ej, czekaj, jak ją zaadaptować? Może dam jej to?
Zabiją.
Nie, czekaj, może to. Chcesz?
Zabiją, kurde.
Chcesz? Ej. Gnoju, kurde, gdzie ucieka?
Zabiją, kurde. Zosia będzie wypierdziel.
Ej, tu jest zombiak, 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 zo- zombiak.
Ładny jest ten Twilight Forest, ale jej łatwo idzie zginąć strasznie.
No bo jak się nie umie na nim przetrwać, to tak jest.
No kurde, ja nie miałem jedzenia, no to jak miałem przetrwać?
Cóż to było?
Ja pierdzielę.
Co to jest? Aha!
Dobra, dobra, z, z łuku zero. O, o.
Lol. Ej, tutaj w ogóle nie ma dnia i nocy chyba.
Jezus Maria. Ledwo, ledwo zabiłem creepera, który prawie wszedł do naszego domu i prawie go rozpiżył.
Mm, to dobrze.
No właśnie niedobrze.
Znaczy, dobrze, że go zabiłeś.
No. No i teraz mam łuk i teraz to kurde szkielet to mi nic nie zrobi.
Ej. Ja chyba...
Hm.
się zesram. Znalazłem zamek!
<laughs> To pójdziemy tam w następnym odcinku. Ej, to w następnym odcinku tam pójdziemy.
Gdzie to jest? Jezu! Jakie to duże! O, kanion jeszcze na dodatek. Bym zleciał.
To chodź pójdziemy w, tam, w, w, w następnym odcinku.
A to teraz od razu nagrywamy? Proszę cię!
Nie.
Tak!
Nie.
Tak! To ja tam idę teraz.
Nie, żeby... Nie.
Spierdzielaj.
No to sam będziesz nagrywał.
No nie, teraz idę tutaj.
Dobra, to my się już żegnamy w tym odcinku, to na tyle by było.
No nie, kurde, ej, to teraz nagrywa...
No tak, w tym odcinku to na tyle.
Ale dobra. Ale nagrywamy następny te... za teraz.
Dobra, to na tyle, więc my się żegnamy już.
Gdzie tu jest wejście do tego?
My się już z wami żegnamy, także siemanko.
Zlogowało mi? No jeszcze za chwilę, za chwilę, czekaj, czekaj.
Dobra, wy, wyłącz nagrywanie i ja wychodzę. Ja już wychodzę.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Już kurde.
Jakie to zarąbiste. O, tu jeszcze coś świecącego jest. Lol, ja to muszę wejść. Ej, my to musimy zwiedzić, Daniel. Dobra, to siemanko. Siemanko, z tej strony Kamilos,
I Slin, a to jest nasz kanał
w którym zawsze jest dobra zabawa. Jeżeli ci się spodobało, to zachęcamy do lajkowania i subskrybowania.
lajkowania i subskrybowania.